Cześć! Pokażę Wam <clears throat> wzorek, nie wiem jak to nazwać, ale dzisiaj mamy sylwestra i to będzie taki wzorek na sylwestrową noc. Wygląda on tak. Dużo, dużo cekinów, dużo, dużo brokatu. Tak wygląda. No, więc taki wzorek Wam dzisiaj zaprezentuję i pokażę Wam, jak zrobić zielony, ponieważ to wygląda tak. Różowy, zielony, różowy, zielony, różowy, zielony, różowy, zielony, różowy, zielony. Więc po prostu tutaj jest odwrotność. I tu będzie zielony, żeby była odwrotność. <clears throat> Więc tak. Potrzebne są brokaty sypkie. Tam jakiś, ja mam taki lekki zielony. Taki zieloniutki. Różowy. Chociaż różowy mi nie będzie potrzebny, ale pokażę Wam, jakie są potrzebne. Jakieś tam cekiny, ale to jest potrzebne <clears throat> na różowy, bo tak. <laughs> Strasznie dużo tutaj potrzebnych jest takich cekinków różnych i dobra. Te cekiny, one tak wyglądają. No jeszcze zapalę światło w ten sposób. To po prostu są takie kółeczka, o coś takiego. Takie zwykłe kółeczka świecące. I one są trochę duże, dlatego one nam będą potrzebne tutaj na środek kwiatuszka różowego. Tutaj zbytnio nie widać, bo ja kręcę nie na kamerę, ale na komórkę. Dlatego nigdy moich wzorków zbytnio nie widać, ale mam nadzieję, że jak się przyjrzycie, to choć, nie wiem, jakoś trochę widać. To tak, jest potrzebny do środka kwiatuszka te duże cekiny. Do różowego kwiatuszka też są potrzebne takie małe cekiny.
To jest takie coś, one są takie malutkie, też takie kropeczki, takie jak tamte, tylko że one są małe. Tak? Więc to będzie potrzebne. I to po prostu jakaś tam karuzela z cyrkoniami jest i tutaj mamy dużo wzorków. I tak, to już wiemy, jak zrobić te różowy wzorek i teraz jest nam potrzebne, jak zrobić zielony. To tak, mam nadzieję, że widzicie takie tutaj zielone gwiazdeczki. Teraz Wam pokażę. Tutaj taka zielona gwiazdeczka. To właśnie takie gwiazdki mają być. Widzę, że tutaj jakieś paseczki występują, więc nie wiem, jakoś tak. Taka zielona gwiazdeczka jest nam potrzebna. I z tej palety coś podobnego do tego, ale mniejsze. Na pewno mniejsze. Mi chodzi tutaj o takie te. O, jeszcze jakaś gwiazdeczka się wpakowała. Po prostu mniejsze cekiny niż te. Też srebrne, ale mniejsze. Widzicie, żeby to wyglądało w ten sposób. Gwiazdka, bo widzicie, ja tutaj zrobiłam z tych dużych cyrkonii, z tych. To nieładnie wygląda, dlatego potem tutaj zrobiłam na drugiej ręce z tych małych. No i od razu lepiej wygląda. Więc jest nam potrzebny brokat zielony, zielone gwiazdki, takie, tak Wam pokażę, zielone gwiazdki i tutaj takie, o, i takie cekiny małe. One wyglądają tak, takie małe cekinki, na pewno mniejsze niż te, tak. I to jest nam potrzebne do zielonego wzorku. A te cekiny różowe i różowy brokat do różowego wzorku. Dobra. No. Postanowiłam taki dzisiaj <clears throat> wzorek zrobić, bo mamy Sylwestra i na pewno wiele dziewcząt, kobiet, dziewczynek będzie chciało się ładnie wymalować, zrobić paznokcie, ubrać się ładnie, po prostu być piękną. Dlatego ja trochę pomogę Wam w tym, a między innymi w paznokciach Wam w tym pomogę. Ja już mam zrobione, chciałam tipsy nakleić, ale tak sobie pomyślałam, jakiś wzorek sobie walnę.
I jest oczywiście nam na koniec potrzebny utwardzacz. Ja mam Ingrid Cosmetics, jakiś tam Maxi Shine, Top Coat. Dobra. Więc to jest nam potrzebne. No i zaczynamy, żeby nałożyć warstwę utwardzacza, żeby <clears throat> posypać brokat. Trochę tego utwardzacza przybliżę. Dobra. I teraz tak, bierzemy, może jeszcze trochę przybliżę, bierzemy brokat. Widzicie brokat. I ja akurat robię w ten sposób, że nad zakrętką, bo to co wypadnie, to będzie w nakrętce. I sypiemy. Tak, potem strzepujemy ja tak w ten sposób do słoiczka. I wygląda paznokieć w ten sposób. Widzicie? Potem gdzieś tam paznokciem boki jeszcze zdejmujemy. O. Widzicie? I mamy tego paznokcia już. Wystarczy trochę posypać. Potem resztę, nie wiem, tego do słoiczka strzepać i gotowe. Dobra. <clears throat> I teraz tak. Nie malujemy jeszcze go całego, tylko robimy taką małą plamkę, żeby nałożyć cekiny. Aha, coś dzwoni. Chwila. Przepraszam. No więc zrobiliśmy małą plamkę. Nie pamiętam już. Dobra, jeszcze raz powtarzamy. Jakiś głupi telefon zaczął dzwonić. Przepraszam. No i nakładamy. O Jezu, nie będzie widać. Dobra. Najpierw, o Jezu. Dobra. Najpierw gwiazdkę nakładamy.
Widzicie tę gwiazdkę? Mam nadzieję, że ją widzicie. Ona jest taka bardziej pod kolor zielony, pod tego paznokcia, ale no mówię, moja komórka jest bardzo słaba, bo tylko 2 megapiksele i <laughs> niestety nie pokażę Wam tego naprawdę ładnie. Nie wiem, może w przyszłości sobie lepszą kupię i będą lepsze filmiki. No więc gwiazdka jest nałożona. I teraz naokoło niej, takie, ile ona ma tych ramion? 5. No to 5 nakładamy cekinów. Tak jakby na jej ramiona. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, bo widzieć to wy nic nie zobaczycie, bo słaby filmik. Zrobiłabym zdjęcia, ale no niestety zdjęcia umiem robić, ale nie umiem wstawiać do filmiku, więc w komentarzach jakbyście mogli dla mnie, jejku, jejku, skaczę tutaj, jakbyście mogli w komentarzach dla mnie napisać, jak wstawić prosto, bo ja tutaj zbytnio nie umiem, jeszcze się obsługiwać tym wszystkim. Jak wstawić zdjęcie do filmiku, żeby Wam pokazać. Jeszcze akurat tym razem Wam nie pokażę, bo nie umiem. Albo jakiś, nie wiem, program do tego, czy coś takiego, bo ja jak nagrywam ten filmik, to ja już go nie przerabiam, tylko daję taki, jaki jest. Więc załóżmy, jak telefon dzwoni, to nie wytnę tego telefonu. Tak, i wygląda w ten sposób. No, i mało widzicie, wiem o tym. To ja Wam jakoś tak opiszę to. Tutaj naokoło są te srebrne cekiny, na środku jest gwiazdka, a tu jest brokat. Bierzemy i utwardzamy. Więc tak, mam do Was dwie prośby, żebyście mi w komentarzu napisali, jak łatwo <laughs> wstawić zdjęcie do filmiku albo przerabiać filmik albo coś, żeby wycinać takie jakieś niespodzianki. I proszę też o dużo komentarzy. Czy, <clears throat> przepraszam, czy wzorek się podobał, czy się nie podobał, czy chcecie więcej, czy nie, czy po prostu jakieś tam swoje przemyślenia i upodobania, czy się podoba, czy nie na taką sylwestrową noc mój wzorek. Już Wam pokazuję cały. O. Widzicie, wygląda on tak. Naprawdę ślicznie wygląda nie wy, ale na żywo. No. Mam nadzieję, że się przydałam i życzę Wam miłego sylwestra, miłej nocy sylwestrowej. No, więc proszę o dużo komentarzy, łatwy opis, jak wstawić zdjęcia do filmiku, czy jakiś program. No, dzięki, pa!